Modlitwa za wszystkich zmarłych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, który zawsze litujesz się i przebaczasz, okaż miłosierdzie zmarłym sługom i służebnicom swoim i odpuść im wszystkie grzechy, aby po wyzwoleniu z więzów doczesności mogli przejść do życia wiecznego. Prosimy Cię o miłosierdzie dla drogich naszych zmarłych, przez wzgląd na najdroższą krew, która obficie wytrysnęła z boku Twego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, w obecności Jego niepokalanej Matki, co sprawiło jej wielki ból. Racz wybawić dusze zmarłych z czyśćca, a szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojej pomocy, aby mogły jak najprędzej wejść do Twojej chwały i wielbić Cię razem z Matką Najświętszą, Aniołami i świętymi przez wszystkie wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.